Czy się da, czy się nie da? W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam kilka nietypowych rzeczy, które udało mi się sfinansować. Ja nazywam się Łukasz Kiełek i na co dzień zajmuję się leasingiem, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam krótkie historie, ponieważ nie były jakieś bardzo skomplikowane, natomiast rzeczy, które zostały wyleasingowane, są bardzo, bardzo nietypowe. Zaczynamy. Temat pierwszy. Dźwigi z roku 1992. Trafił do mnie z polecenia klient, który to już w 5 czy 6 firmach próbował sfinansować dźwigi. Jest to o tyle ciekawa sprawa, że jeżeli ktoś się troszeczkę interesuje tą branżą, to ta technologia z 92 roku wcale nie jest wiele gorsza niż to, co jest aktualne, to co jest nowe. Po prostu ta różnica w technologii to nie idzie aż tak bardzo do przodu jak telefony czy komputery. Po prostu te dźwigi są jak najbardziej sprawne, wszystko w nich działa, natomiast ze względu na rok urządzenia, na rok produkcji tych urządzeń, klient miał problemy ze sfinansowaniem. Trafił do mnie z polecenia, miałem pewien pomysł, pomysł okazał się trafiony, udało się dosyć sprawnie, szybko tą transakcję wykonać, co było o tyle ważne, że klient po prostu miał terminy, goniły go terminy z dostarczeniem tych dźwigów. Udało się, klient zadowolony, klient został ze mną już na parę lat, także mam nadzieję, że kolejne takie nietypowe rzeczy będę wspólnie z nim mógł realizować. Temat drugi. Poligrafia. Poligrafia z 2004 roku, maszyna poligraficzna. Klient chciał maszynę nową w pierwszej kolejności, natomiast później gdzieś w trakcie poszukiwania znalazł maszynę dosyć starą, 2004 rok, 15 lat. Natomiast też w tej poligrafii, podobnie jak z pierwszym tematem w budowlance, tak naprawdę ta technologia idzie oczywiście do przodu, ale są pewne rzeczy, które stare maszyny można wykorzystać, zmieniając tylko część oprzyrządowania czy oprogramowania i dalej ta maszyna w pełni spełnia swoją funkcję. A tutaj sytuacja była taka, że ten nowy sprzęt, tak jak to klient porównał, tutaj użyję jego słów, że ta nowa maszyna to jest taka Toyota Yaris, no i oczywiście zawiezie z punktu A do B i wszystko będzie ok. Natomiast ta maszyna z 2004 roku to jest taki Mercedes S-klasa, one były w tej samej cenie, ale sami rozumiecie. Tutaj mamy Yarisa, który oczywiście spełni swoją funkcję, a tutaj mamy S-klasę, która jest po prostu bardzo wygodna, niezawodna i pewnie jeszcze na dużo, dużo dłużej wystarczy. Nietypowy temat trzeci. System parkingowy. Takie systemy parkingowe jak są na <laughs> między innymi parkingach, w centrach handlowych, a tutaj akurat miałem klienta jedną z hal targowych w Warszawie, nie będę mówił która, natomiast cały system parkingowy, czyli te wszystkie bramki, oprogramowanie, bileciki, te drukarki i też system informatyczny do obsługi tego z centrali i kamery. To wszystko zrobiliśmy właśnie w leasingu. Już ten leasing się skończył, bo to było ładnych parę lat temu, natomiast takie rzeczy też jak najbardziej można leasingować.
Temat czwarty, o którym tylko tutaj dzisiaj wspomnę, dlatego że będzie cały osobny odcinek na ten temat, oprogramowanie. Wiem, że niewiele osób nadal zdaje sobie sprawę z tego, że oprogramowanie komputerowe można jak najbardziej leasingować. Chodzi tu oczywiście o takie systemy typu CRM dla firm, systemy takie współgrające do obsługi klientów, czyli jakaś aplikacja internetowa, aplikacja mobilna na telefon, to wszystko jako ten system, jako tą system matkę, który gdzieś tam w centrali funkcjonuje, to wszystko można wyleasingować. I to jest koniec części pierwszej nietypowych rzeczy, które byłem w stanie wyleasingować. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to poproszę o subskrypcję, udostępnienia, lajki, żeby ten materiał dotarł do jak największej liczby osób, żeby jak najwięcej osób mogło się o tym dowiedzieć, żebym był w stanie im pomóc, bo wiem, że są takie sytuacje, że ludzie potrafią miesiącami, a czasem nawet i latami poszukiwać finansowania na coś nietypowego i może tutaj będę w stanie swoją wiedzą ich wesprzeć, pomóc im po prostu zdobyć finansowanie. Dzięki, że byliście ze mną. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!